Można by nawet się uprzeć i twierdzić, że na przykład Fallout cztery jest shooterem, tak? Tak? Bo dużo ludzi w ten sposób w niego gra.
Jak powstają F P S-y, czyli strzelanki pierwszoosobowe? Co jest takiego pociągającego w tym gatunku? Czy można jeszcze coś zdziałać na polu strzelanek militarnych? Z takimi poważnymi pytaniami udaliśmy się jakiś czas temu do Gliwic, gdzie zadaliśmy je Kamilowi Bilczyńskiemu, który obecnie pracuje nad sieciową strzelanką World War trzy. Co ciekawe, Kamil zaczynał swoją karierę od dość pamiętnej produkcji – Painkillera.
Była to taka, można powiedzieć, przygoda życiowa moja. Bo pierwszy projekt bardzo fajnie wyszedł, w tym czasie wyszedł Far Cry, wyszedł Half-Life drugi, wyszedł Painkiller i w każdym zestawieniu w zasadzie te trzy gry były rozpatrywane, który z nich jest najlepszym shooterem tamtego dwa tysiące czwartego roku.
Obecnie Bilczyński pracuje w studiu The Farm pięćdziesiąt jeden, które przed laty założył z paroma kolegami po fachu. Deweloper mający na koncie Necrovision, Deadfall Adventures czy Painkillers Hell and Damnation od początku swojego istnienia kojarzy się z gatunkiem gier pierwszoosobowych. Skąd u Bilczyńskiego i spółki takie zamiłowanie do tego sposobu ukazywania akcji oraz samego strzelania?
Znaczy podstawowe chyba to jest no, perspektywa świata, tak? Znaczy ona powoduje, że z założenia F P S-y czy First Person Experience jest najbardziej imersyjną grą, tak? Postrzegamy w niej świat wirtualny w ten sam sposób jak w rzeczywistości. Oczywiście może być lepiej odwzorowany albo gorzej, ale to powoduje moim zdaniem, że zainteresowanie ludzi jest zawsze no, tak wysokie tym gatunkiem, tak? A drugi element jest to, że chyba wydaje mi się też, że no, ludzie zawsze lubili, znaczy chcieli się bawić w wojnę. Właśnie bardziej chcieli się bawić niż ją toczyć. I shootery dają tą możliwość.
Zanim przejdziemy do procesu produkcji F P S-ów, warto zastanowić się nad tym, jak zmienił się ten proces, jak zmieniły się F P S-y i proces tworzenia ich.
No, stały się na pewno, myślę, ładniejsze i ciekawsze, ale to właśnie dzięki temu też, że coraz większe budżety, coraz większe pieniądze są inwestowane, jednocześnie technologia też się rozwija. Proces po prostu się coraz bardziej skomplikował i coraz większa specjalizacja produkcyjna się pojawiła, tak? Czyli jeżeli kiedyś przykładowo przy produkcji leveli od początku do końca była w stanie to robić jedna osoba, czyli wymyślała, czyli projektowała level, modelowała budynki, teksturowała budynki, świeciła ten level i później czasem nawet jeszcze gameplay na nich robiła. No to dzisiaj w każdej z tych działów, które wymieniłem, może być jedna albo kilka osób, tylko zajmują się tym specjalistycznym działem na etapie projektowania, czy teksturowania, czy świecenia, czy projektowania tego levelu. Jednocześnie też oczekiwania graczy coraz większe, tak? Z każdym następnym fajnym shooterem, który podnosi poprzeczkę wyżej, już nie można zejść niżej, więc to się cały czas rozrasta, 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 tak?
Załóżmy, że nagle wpadł mi do głowy pomysł na F P S-a. Wpadam do pokoju i krzyczę do ekipy, robimy strzelankę.
Ale w jaki sposób podchodzi do takiego wyzwania profesjonalne studio? Jak dzisiaj stworzyć strzelankę pierwszoosobową?
To jest tak, że zazwyczaj z generowaniem pomysłów jest mniejszy problem niż z ich realizacją. Więc aby uniknąć tej sytuacji, wpierw się te pomysły spisuje w formie takich bardzo, bardzo krótkich propozali, możemy powiedzieć, czyli takich jedno, dwu, trzystronicowych pomysłów, które zawierają w sobie najważniejsze elementy. Wtedy wybieramy ten jeden czy dwa z nich i w większym gronie, możemy powiedzieć, konsultujemy, czy ten pomysł ma rzeczywiście potencjał, tak? Czyli i wewnętrznie sobie go dyskutujemy już w dużo większym szczególe, i z wydawcami czy partnerami biznesowymi naokoło świata. To pozwala nam doszlifować pomysł jeszcze na etapie nawet kartki papieru, czy on ma potencjał, tak? I dla graczy, bo i z graczami się też rozmawia, każdy z nas zresztą jest, jest też graczem i z partnerami biznesowymi. I później przechodzimy do tego drugiego etapu, to jest praca preprodukcyjna, czyli na etapie preprodukcji my w tym momencie robimy dużą ilość szkicy, rozbudowujemy tą dokumentację i wtedy ta dokumentacja już nie ma tam kilku kartek, tylko ma kilkadziesiąt, kilkaset czasem, prawda? W zależności jaka gra. I po kilku miesiącach przystępujemy już do pracy w silniku i chcemy odwzorować ten pomysł w formie prototypu. I pierwszym etapem w wypadku prototypów jest jakby szybkie zrobienie prototypu w pełni funkcjonalnego, a nie takiego, który ładnie wygląda. Czyli zrobimy na przykład funkcjonalne menu, w którym kustomizujemy sobie bronię, postacie. To jesteśmy w stanie później do tego dorobić ładną oprawę graficzną, ale jeżeli menu jest niefunkcjonalne i źle się w nim powiedzmy klika, nie ma tej ergonomii, no to przerabianie tego na etapie już gotowego menu no kosztuje znowu ileś tam więcej czasu. Tego typu właśnie proof of concept przygotowuje nas tak naprawdę, czy demo przekrojowe do bezpośredniej produkcji, w którym już powstaje duża ilość kontentu, duża ilość map.
Kluczowym etapem tworzenia gry dzisiaj wydaje się wspomniany Proof of Concept, czyli coś, co moglibyśmy określić mianem wewnętrznego dema gry. Ten wycinek czy przekrój ma pokazywać najważniejsze funkcje danego projektu, ale też stanowić swoistego rodzaju model, wzór, punkt wyjścia dla dalszych prac.
Ponieważ ryzyko, znaczy nie da się stworzyć w zasadzie tego fajnego shootera z marszu. Kiedy tworzyliśmy Painkillera, no to nie było tam powiedzmy tak rozbudowanego etapu koncepcyjnego tej gry, możemy powiedzieć. To dzisiaj jednak każda firma, która tworzy jakąkolwiek w zasadzie grę większą, właśnie poświęca dużo czasu na to, żeby w fazie już produkcyjnej wiedzieć, co tak naprawdę chce zrobić. A w fazie właśnie proof of concept y, opracować taki wycinek gry, który jest reprezentatywnym, pięciominutowym na przykład gameplayem w docelowej jakości produktu, który chcemy stworzyć. Czyli w tej chwili nie jest ważne dla nas zrobienie dziesięciu fajnych czołgów na przykład, tekstur do nich i tak dalej, co kosztuje masę czasu i pieniędzy. Dla nam, nam wystarczy zrobić jeden przykładowy jakby pojazd, który będzie wyznacznikiem jakości dla wszystkich następnych. To samo jeżeli chodzi o broń, to samo jeżeli chodzi o postać.
I to jest tak naprawdę, doprowadza nas do takiego momentu, że możemy w tą grę zagrać i możemy sobie powiedzieć, no dobra, no to jest to, co jesteśmy w stanie zrobić. Czy nam to odpowiada, czy jeszcze musimy, powiedzmy, ten pomysł doszlifować. To później jest kwestia tak naprawdę dorobienia tych elementów kolejnych, tak? Ale już wiemy, jak to robić. Czyli to jest takie opracowanie matrycy, dzięki której w przyszłości możemy w sposób prosty i przewidywalny i możliwy do oszacowania też, jeżeli chodzi o ilość pieniędzy i czasu, przeprowadzić docelową produkcję, tak?
Dotychczasowe aspekty procesu produkcji w zasadzie odnoszą się nie tylko do F P S-ów, lecz niemal każdego projektu. Na czym polega jednak specyfika tworzenia strzelanek pierwszoosobowych, bo przecież one rządzą się swoimi prawami.
Moim zdaniem pozycją wyjściową do każdego dobrego F P S-a jest po prostu gameplay, tak? Znaczy wszystko inne jest wtórne. Dlatego stworzenie, jakby można powiedzieć, no strzelania w shooterze jest proste, tak? Nastawimy jakiś model, podepniemy tam jakąś animację, już broń strzela. Ale zrobienie jej naprawdę dobrze, albo rozróżnienie między ciężkim karabinem maszynowym, lekkim karabinem maszynowym. Też właśnie z punktu widzenia poruszania w grach można różne podejścia stosować. Podstawowa rzecz to jest strzelanie, później jest movement. I to tak naprawdę są de facto elementy gameplaya, ale później sam tryb rozgrywki, tak? Znaczy w jaki sposób my biegamy, co jest celem tego biegania i strzelania? Czy to jest tylko eliminacja przeciwników, może być bardziej arcade'owy jak w Quake'u, ale może być bardziej realistyczny, powiedzmy, nie wiem, jak właśnie w składzie, tak?
Jednym z elementów, który wydaje się szczególnie ważny, zwłaszcza w przypadku gier sieciowych, są mapy. W jaki więc sposób projektuje się mapy do F P S-ów?
Różne wzorce w ogóle obowiązują w tej chwili, powiedzmy, których dziesięć piętnaście lat temu nie było. Pierwsze pytanie, na które musimy sobie odpowiedzieć, to czy tworzymy jakąś lokację w świecie otwartym, czy w świecie zamkniętym, tak? Bo możemy tworzyć lokację na przykład do Skyrima, a może być to mapa na przykład do Call of Duty, która jest bardzo mała, czy w Counter-Strike'u też tak jest, tak? Że mapy są projektowane w ten sposób, że gdzieś dochodzi do zwarcia, tak? Pozycja wyjściowa, czyli do dziś na, na Duście ludzie grają, tak? I ja grałem to też, ja już nie potrzebowałem innej mapy, Dust dwa i mogłem jechać godzinami w tą grę. Ale każda inna mapa starała się to wzorować, nie? Powiedzmy, nie wiem, Aztec też tak naprawdę do tego wprowadził, ale już troszeczkę w inny sposób. No i każde inne troszeczkę to samo story opowiadały e, na swój sposób. Jeżeli chodzi o taką jakby typowo produkcyjną fazę, to jeżeli już mamy określone te elementy, to wpierw jest coś takiego, że robimy sobie szkice takiego levelu. Często w wypadku gra, na przykład multiplayerowych lokacji, no to w sumie tutaj się sprawdza właśnie taki szkic z góry, którego czasem się unika. Z punktu widzenia właśnie multiplayerowych jest o tyle fajnie, że on pokazuje wszystkie pomieszczenia i drogi przejścia między nimi, tak? Później oczywiście określamy sobie też jakby w jakim klimacie ma być mapa. Natomiast w multiplayerowych grach ja jestem tego zwolennikiem takiego podejścia, że dobry layout levelu, czyli to jak po nim biegamy i strzelamy, jest uniwersalny. I, i jak zrobimy dobrą, grywalną mapę, to możemy ją opowiadać tą jakby od strony graficznej w W nieskończony sposób. I jak już mamy ten, te szkice, to robimy sobie właśnie taki layout, czyli to jest mapa, która w ogóle w zasadzie nie możemy powiedzieć, tylko w ogólnej bryle i kubaturze oddaje to, w jaki sposób level jest zbudowany. Czyli mamy po prostu takie sześciany, po których biegamy, są schodki, dzięki którym my jesteśmy w stanie szybko znowu zrobić prototyp, pobiegać, zagrać, ustawić spawn pointy i zobaczyć, na ile to ma sens, na ile nie ma sensu, gdzie może jeszcze dobudować dodatkowy tunelik. I w końcu ona dochodzi do takiego elementu, że już jest na tyle fajnie grywalna, że wszyscy mówią, że im się fajnie na tym gra. I wtedy możemy przystąpić tak naprawdę do tworzenia assetów graficznych. Następnym etapem, jak już mamy całą grafę, powiedzmy, zrobioną, jest taki element świec-, musimy tą lokację przeświecić. Świecenie no, dość długo trwa, tak? Bo ono ma bardzo duży wpływ na oprawę graficzną. Czyli jak to się mówi, że świeceniem możemy na przykład zrobić dwa razy lepszy level albo dwa razy gorszy level. A jak jest słaby level graficznie, no to jest taka, tak, że się go robi w nocy i prawie nic nie widać, to już chyba wiecie dobrze, także e, też się takie przypadki zdarzają. Z punktu widzenia na przykład świecenia w multiplayerowych mapach ważny jest element identyfikacji wizualnej, tak? Czyli gracz musi się, biegając na mapie, dobrze orientować, w którym miejscu się znajduje aktualnie. Dlatego często się buduje jakiś wyższy budynek, który orientuje nam mapę, nie wiem, daje się jakiś kolor światełka w tuneliku, że tu jest czerwone światełko, a tam jest niebieskie, tak w ogólnym zarysie. Oczywiście jest też podział na single player, multiplayer, cooperative mapy, to są całkiem dwa, każdy z tych trzech elementów czy pomysłów jest konstruowanie map w całkiem inny sposób.
Ostatnim z ważnych elementów jest zrównoważenie rozgrywki. To szczególnie istotne w grach sieciowych, które muszą przecież dawać równe szanse. Czy deweloperzy mogą rozplanować ten element już na papierze, na wstępnym etapie?
Znaczy wiesz co, to jest tak, na etapie proof of concept my musimy zbudować system, tak? Czyli jeżeli pytasz o to, czy już na etapie proof of concept jesteśmy w stanie określić rozrzut broni, albo recoil, albo nie wiem, damage, to jest tak, że nie do końca jesteśmy w stanie to zrobić. Natomiast jesteśmy w stanie zbudować system, który na końcowym etapie proof of concept albo na etapie produkcyjnym pozwoli nam zmieniać te współczynniki, tak? Nie da się tak naprawdę, no nie oszukujmy się, zbalansować przez miesiąc gry, tak? Znaczy grę nawet po releasie, tak, się ją balansuje, czy to jest retailowa gra, multiplayerowa, czy free to play.
Tak mniej więcej wygląda proces produkcji F P S-a. The Farm pięćdziesiąt jeden i Bilczyński właśnie zmagają się z takim przedsięwzięciem. Wspomnianym World War trzy, sieciową strzelanką free-to-play, która ma trafić do szerokiego grona odbiorców, ale jednocześnie pokazać nieco inne oblicze pola bitwy.
Nie wiem, czy pamiętacie, ale Painkiller był główną platformą e-gamingową E S C W i C P L. I to, co było fajne, to ja miałem okazję właśnie w tamtym czasie No, tworzyć mapy, tak? Na których właśnie grał Fatality i inni tam topowi gracze w tamtych czasach. Podjęliśmy decyzję, że chcemy stworzyć shootera multiplayerowego, tak? A wydaje się, że w dzisiejszych czasach no, są jeszcze też fajne pomysły z punktu widzenia wirtualnego pola walki, gdzie moglibyśmy zaproponować nowy tytuł, który pokazuje, że gra z pojazd-, shooter z pojazdami no niekoniecznie musi być przykładowo Battlefieldem, żeby być fajny. Chcemy przekazać, no, tak, jest taki tactical movement, tak? Czyli taktyczne poruszanie się jednostek po terenie na przykład zurbanizowanym, tak? Znaczy oni się w jakiś specyficzny sposób poruszają tam, tak? Znaczy ja bym chciał, żeby też właśnie z punktu widzenia właśnie tej współpracy ludźmi między sob-, sobą pokazać im, w jaki sposób teamplay może być fajny. Nie wiem, jeżeli na przykład mamy pojazdy na mapie, te pojazdy tak naprawdę spawnują się co trzy minuty i nie mają swojej wartości ani przeżywalności na terenie bitwy, to też tak nie do końca musi być. Można moim zdaniem bardziej rozwinąć ten wątek, żeby jednak pokazać, że no pojazd bojowy ma swoją wartość, jego się wykorzystuje w określonym celu. Poza tym jeszcze jeden element, który jest, uważam, bardzo istotny, a którego nie mamy, konflikty zbrojne są nieprzewidywalne. Wydaje mi się, że w większości shooterów nie czuć tego w ogóle, że na terenie bitwy, w której się znajdujemy, mogą się zdarzyć różne nieprzewidywalne zdarzenia, tak? Jak my to zrealizujemy, to, to zobaczymy. Mam nadzieję, że uda nam się bardzo fajnie przedstawić ten właśnie aspekt wojny w naszej grze.
Okej, dobra, no to luźne pytanie na koniec. Twoje ulubione F P S-y? Mogą być, może być jakiś starszy, może być jakiś współczesny, czy nie?
O! To dziękuję. Jeżeli chodzi o singla, to jestem wielkim fanem Half-Life'a od jedynki, dwójki i wszelkich dodatków. I też System Shocka dwójkę bardzo sobie cenię do dzisiaj, tak? Uważam, że ten klimat, który był w tej grze, no nikt go jeszcze nie powtórzył. Jeżeli chodzi o multi, to naprawdę, nie wiem, kilkaset czy nawet kilka tysięcy godzin mam w Call of Duty i w Battlefieldach. Jest jeszcze trzeci taki jej element, P V E, no to tutaj powiem szczerze, dla mnie to, co zrobili chłopaki z Bungie z Destiny, no to dla mnie jest mistrzostwo świata. Multi już tam nie do końca do mnie przemawia, ale P V E no po prostu miażdży system.
Impressive.